Drodzy, jak słyszę ten fragment dzisiejszy, a zwłaszcza jedno zdanie, to mi się przypomina seminarium. Nie wiem, czy wam inni księża tutaj w parafii już mówili. Może już, może już to wiecie, ale za moich czasów w seminarium była taka sala komputerowa. Sala komputerowa, komputery, można było skorzystać, coś wydrukować, ale oczywiście też ewentualnie skorzystać z internetu, z sieci komputerowej, z sieci internetowej. No i tam właśnie ktoś, jacyś poprzednicy wydrukowali taką karteczkę, obrazek Pan Jezus, uczniowie nad jeziorem i napis: a oni zostawili sieci i poszli za nim. To przy sali komputerowej, gdzie te sieci komputerowe, sieć internetowa była. Przypominając, żebyśmy byli tak dyspozycyjni, gotowi pójść za Chrystusem. Tam w seminarium może jak będzie pora modlitwy, pora jakichś obowiązków, zrobienia czegokolwiek, ale żeby się za bardzo gdzieś nie przykleić do monitora. Zostawili sieci i poszli za nim. Nie wiem, czy wy po tym kazaniu będziecie pamiętać to zdanie i ten obrazek, zwłaszcza jak się przyłapiecie gdzieś na scrollowaniu już czwartego kilometra rolki gdzieś na YouTubie, czy Instagramie, czy gdzie indziej jeszcze. Zostawili sieci i poszli za nim. Bo w momencie, gdy Chrystus wzywa, to już nic nie jest ważne. To przykład piękny właśnie dają ci apostołowie. Idą za Chrystusem. Pierwsze dzisiaj czytanie, Jonasz, który głosił w końcu tam w Niniwie, to on potrzebował więcej czasu, żeby posłuchać Pana Boga. Najpierw próbował uciec, gdzieś nie od razu chciał pełnić wolę Bożą, ale w końcu, w końcu poszedł głosić. Z kolei jak zaczął głosić, chociaż ta Niniwa była wielka na trzy dni drogi, to już po pierwszym dniu mieszkańcy się zaczęli nawracać. Oni mieli lepszy refleks. Szybciej zareagowali na wezwanie. Ten refleks, no właśnie, jaki mamy? Czasem zależy pewnie, kto wzywa. Nie wiem, czy tak macie, czy znacie tę sytuację taką z domu, może rodzinnego, czy teraz obecnego swojego, że gdzieś tam mama woła, że obiad gotowy, chodź.
I co? Idziesz tak od razu? Czy jest jeszcze coś? Zaraz, zaraz, jeszcze to dokończę, tamto dokończę. Ja to widziałem zarówno u siebie, powiedzmy, ale też w rodzinie, u mojego rodzeństwa, już nie, nie rodzice, ale jak, jak żona woła męża, mojego brata nieraz. I, i przekonałem się, jakie to może być irytujące, gdy jest się tą osobą, która czeka, która woła. Może macie podobne doświadczenia, będąc albo po jednej, albo po drugiej stronie, albo w obu sytuacjach. Jak ktoś woła, to, to, to chciałby, żeby ktoś odpowiedział i przyszedł. Tak jak też, gdy ktoś do nas dzwoni, patrzymy na telefon, jaka jest sytuacja, jestem gdzieś po drodze, może się spieszę, może z kimś innym rozmawiam i oceniamy, mogę odebrać, czy nie mogę odebrać. I nieraz tak jest. Nie, teraz nie. <laughs> Patrzę na, na to, kto dzwoni, teraz nie odbieram. To nie jest dobry moment. Teraz jestem zajęty, bo rzeczywiście tak może być, że nie mogę teraz odebrać, mam ważniejsze rzeczy do roboty. Ale wiecie też, że są takie osoby albo sytuacje, że wiem, że muszę odebrać. Że muszę nawet wyjść z ważnego spotkania albo przerwać coś, bo albo czekam na ten telefon, albo dzwoni ktoś tak ważny, że ja muszę to przerwać, muszę iść. A co jakby do ciebie dzwonił Chrystus? Dzwoni Jezus Chrystus, dzwoni Pan Jezus. Odbierasz? Czy będziesz czekać? Czy odkładasz? Czerwona słuchawka. Nie teraz. Gdyby apostołowie nie odebrali od razu od Pana Jezusa, nie zostawili sieci, nie poszli za Nim, ich życie by się nie zmieniło. Nic by się nie wydarzyło. Nie zostaliby apostołami, nie zostaliby tymi filarami Kościoła. Pan Bóg by w nich i przez nich cudów nie dokonał wielkich. Ale oni mieli refleks, nie czekali. I tak może być z tobą, jeżeli nadasz Bogu najwyższy priorytet. Ile nas rzeczy odciąga Choćby w niedzielę. Mam nadzieję, że dzisiaj tutaj na tej mszy o dwudziestej trzydzieści jesteście ze świadomego wyboru. Po prostu. Bo tak zdecydowaliście nie dlatego, że próbowałem, no jest, wiem, że jest niedziela i tyle rzeczy i to mnie odciąga, to dobra, już ostatnia szansa i w końcu się udało. No, byle tutaj mieć załatwione. Oczywiście, jeżeli tak się zdarzyło, Bogu dzięki, dobrze, że jesteś. Ale ideałem jest to, żeby Panu Bogu nadać, dać pierwsze miejsce. Przed wszystkim. Pod Niego to podporządkować. Nie pozwolić, żeby cokolwiek cię od Niego odłączyło. A On z kolei będzie porządkował twoje rzeczy. Oby nie przegapić wezwania, które, które Jezus do nas kieruje, Jego słowa. Warto dlatego też sięgać po Jego słowo i czytać, rozważać, otwierać się. Innymi słowy, tak jakby też odbierać ten telefon od Pana Jezusa i rozmawiać. Czytaj Słowo Boże. Przeczytałeś już Ewangelię? Świętego Mateusza, Świętego Marka, Łukasza, Jana? Jeżeli już, no to czas na dzieje apostolskie, czas na listy, cały Nowy Testament. Później weźmiesz się za stary. Daj czas Panu Bogu. Oby nie było tak jak w takim memie. Tak, no, w internetach można różne rzeczy znaleźć, wiecie. Nie wiem tylko, czy będę potrafił to jakoś wystarczająco opowiedzieć, bo w sumie chciałbym po prostu wam pokazać taki obraz, taki obrazek z internetu, ale spróbuję to opowiedzieć. Obrazek złożony z kilku zdjęć i kilku napisów. Największy napis: znajdź czas dla Boga. Znajdź czas dla Boga. I tam sześć takich mniejszych zdjęć, obrazków, takich adekwatnych do przedstawiających ludzi na różnych etapach życiowych. Ludzi, którzy jakoś chyba nie znajdują czasu dla Pana Boga. Pierwszy obrazek to jest no, małe dzieci beztroskie, bawiące się, zajęte zabawą. Drugi obrazek, Na tle zachodzącego słońca para zakochanych. Chłopak obejmuje dziewczynę. Trzeci obrazek to dwoje młodych rodziców i dzieci gdzieś tam krzyczące, bawiące się. Ci rodzice już prawie rwą włosy z głowy. Gdzieś tam dzieci zawsze jakieś kłopoty czy trudności, zawsze zajęcie z nimi jest, trzeba się o nie martwić. Czwarty obrazek to mężczyzna gdzieś w garniturze, w krawacie, też widać, że pędzący w pracy z jednego spotkania na drugie, patrzący na zegarek, gdzieś w różnych interesach. Piąty obrazek, zdjęcie to, to już starszy człowiek z wyrazem bólu, jakiegoś cierpienia, trudu na twarzy. A piąty, szósty to zdjęcie trumny. I przy każdym z tych zdjęć jeszcze takie podpisy. Pod pierwszym napisane za młody, pod drugim zakochany, trzecie zatroskany, pod czwartym zapracowany, później już za stary, a przy ostatnim za późno.